I ostatni quest. I są nasi osadnicy. Mamy tutaj osadnicy nasi przetrwa... Nasze osoby, które przetrwały ze sztormu prawdopodobnie, bo to jakby nie było tratwa. Dobra, pierwsze co to oczywiście zbiorę tą tratwę, bo z tego będą prawdopodobnie surowce, ale tak, mamy przetrwać piętnaście dni i jak widzicie teren, wieczna zima, wieczna zmarzlina, więc w sumie jest ciężko. Musimy tutaj przede wszystkim dać im wyżywienie i dać im nocleg, więc teoretycznie powinienem zrobić to, że zebrać tą łajbę, bo zebrać tą szalupę czy tratwę w sumie, jakby nie było. Jednakże hmm, bardziej bym się zastanowił nad tym, żeby to zrobić bardziej w stronę domu, domków, czyli ogarnięcie ci tak, patyków oak branche, to są mam oak, oakowe na przykład, yy, tu mamy broom, yy, poszukamy oaki albo w ogóle jakiekolwiek, jakiegokolwiek drzewa, young oak, ok, czy moglibyśmy to zebrać? De facto ona ma najlepsze predyspozycje do budowania, tak? Zgadza się? Tak, ona ma budowanie, czyli ten zestaw, który zawsze biorę, wychodzi najlepiej. Czyli dobra, on zbiera drzewo. Young Oak. dwa, cztery, cztery i tutaj będziemy mieć oak. Young Broom, Broom. Szukamy Young Oaka i wtedy będzie problem z głowy. Eee, tylko pytanie, gdzie, gdzie go znaleźć, bo tutaj widzę wszędzie gałąź, gałązki broom. Ok, jest Young Oak. I teraz mogę już skraftować, a nie, jeszcze nie mogę. Przecież muszę zrobić najpierw sobie pierwszy domek. No dobra, w takim razie ona będzie budować, bo ona ma skrócony czas, czyli tutaj mamy jeden, to jest trzy, to jest dwa, dobra. I ten domek bym postawił, no nawet tutaj, czemu nie? I o, widzicie, on miałby mieć sześć godzin, a ta będzie zbuduje go, ten domek w cztery godziny. No raczej nie, bo ona ma tylko cztery godziny, więc hmm. Dobra, zobaczmy ile zbuduje. Um, sądzę, sądzę, o, jakiś achievement mi wpadł, fajnie. Yy, tak, zrobiła domek bardzo fajnie i ona może spać wraz z tym gościem. On teraz zadba o to, żebyśmy nie umierali z głodu, więc na pewno zbieramy te shells. Będziemy zbierać tutaj, a jeszcze ona, Amelia. Mamy tutaj sześć godzin. Raczej na zbudowanie domku dla niej nie starczy, bo potrzebujemy zebrać dwa patyk, dwoje patyków i dwa ten, czyli mamy dwie godziny, cztery godziny. Eee, może być ciężko, bo jeszcze pamiętajcie, że zostaje nam budowa, więc wolę, żeby zapewnić im jedzenie, e, niż żeby było problem Yy, później cztery, pięć, sześć. Dobra, mamy zebrane i ona de facto może wziąć teraz na przykład to brum, choć też nie może, widzicie? To jest haczyk, że ona mogą stosować to jedno jedzenie, ale dobra. W takim razie weźmiemy krabika, będzie na zaś, będzie na zapas. A teraz lecimy z kolejnym dniem. Oczywiście wieczna zima, nic się tu nie zmienia. Close. Oczywiście tutaj ona troszkę straciła życie z tego względu, że spała na dworze, rozumiem, ale to nic się nie dzieje, spokojnie. My już tutaj robimy, ale tak, potrzeba by narzędzie na samym początku. Narzędzie, czyli tutaj siekierka, patyki, yy, kamyki i stringa. Stringa to byśmy pozyskali stąd, więc tutaj mielibyśmy to. I jeszcze tylko kamieni nam brakuje i ona mogłaby nam skraftować, super. Byśmy mieli tą pierwszą siekierę. Teraz on może śmiało wziąć siekierę do yy, ręki i na przykład tego ołka ściąć. No może tego to akurat nie, bo to jest troszkę za duże, ale tutaj mamy, o, super i dostaniemy w końcu na domek. Yy, teraz ta będzie budowała dla tej drugiej naszej postaci domek. Tylko jeszcze brakuje nam jednej rzeczy, czyli brakuje nam tego broom. Dobrze, dobrze, to akurat nie jest żaden, żadna magia, żadne skomplikowane. Ona będzie mieszkała sama, bo tak lubi. I proszę, dwie godziny gotowe. Domek gotowy i proszę, śpisz sama, zadowolona, mam nadzieję, że tak. Teraz ogarniamy pozostałe rzeczy, czyli jedzenie. Yy, one będą tutaj nam pomagać. Mamy troszkę jedzenia. Yy, w przyszłości trzeba będzie pomyśleć nad wędkami, bo jednak tego jedzenia trochę tu jest, jak widzicie. Ok, niepotrzebnie tą żabę wziąłem, no ale dobra. Pięć. No i ta jeszcze ma trochę raz. Kra- krabiki tu się kręcą, więc na brak jedzenia nie możemy <laughs> narzekać w żadnym wypadku. Dobra, i pewnie nam starczy prawie na dwie tury jedzenia, więc jest w porządku. No i w porządku, wszyscy zadowoleni. Tylko nadal ta insomniak, nadal nie wiem, jak to mam rozgryźć, czy jestem w stanie temu jakoś przeciwdziałać. No ale trudno. Dobra, trzeba ogarnąć jakieś ognisko. Yy, ognisko domowe, żeby gotować, żeby gotować jedzenie. Yy, I gdzieś tutaj było, ok, tutaj to jest. I mamy trzy kamieni brakuje. Dobrze, nie ma problemu. W takim razie gościu, weź te patyki. Po patyki, kamienie, przepraszam, no po kamienie oczywiście. I tu będziemy gotować, dzięki czemu yy, złowione ryby będą zdecydowanie szybciej przesmażone. Tylko my chyba w tym momencie żadnych ryb jeszcze nie ma. Tak, bo trzeba zrobić wędkę, a właściwie to nie w, wędkę, tylko włócznie na ryby. A żeby to zrobić, trzeba bambusa pozyskać. Tu mamy dwie godziny. E, jakiś giant bamboo może być dwie godziny, dobra. I teraz ona nam to skraftuje.
Dwie takie, a ten gość teraz będzie nam łowił. I to jest bardzo dobry deal. Raz, dwa, trzy. Jednego krabika do tego. A teraz ta szanowna pani nam mnie przesmaży na tym ognisku. Tylko pytanie, czy ja mogę, bo mam patyki? Mam, dobrze. Okej, mamy już dwanaście, więc dwa dni z głowy z jedzeniem, więc nie ma problemu. Bardziej się obawiam tego sztormu. No cóż, wiadomo. Okej, dobra, to są jakieś dropy desek, ale to są skrzynie, których nie chcemy na razie otwierać. Yy, bardziej nas interesują rzeczy związane, hmm, no właśnie, z czym? Nie mogę nic sadzić, więc de facto można by coś pójść w kierunku yy, tutaj zbieractwa. Yy, rybki mamy w porządku. Yy, jakiś kilof to może nie. Um, ale gałęzie, gałęzie, patyki jak najbardziej tak. Czy te brum. Trzeba to pozbierać, bo jednak skoro zima wieczna tutaj panuje, no to nic nie da nam ekstra tego zbierania. Dobra, siekierę bym jeszcze z jedną zrobił. I w porządku. I zobaczę, czy te stringi, z czego one się robią. Z fiber, no ale fibera nie mamy. Oj, to jest problem. Okej, ona teraz też widzę ma zdolności. E, tutaj dostaliśmy nasiona. A tu też nasiona. No ale cóż tam po nasionach, skoro nic nie możemy z tych nasion zrobić. No nic tam nie myślą, nic nie chcą pomagać. Dobra, kolejny dzień mamy. Kolejna noc, kolejny dzień. Wszyscy zadowoleni. Tak, no to spróbujmy w takim razie, jeżeli mówisz, że nasiona pomogą. Nie wiem, czy to pomogą, bo skoro tutaj jest wieczna zima. Jestem z ciekawości właśnie, czy tu jest jakaś może granica temperatur, bo tak, tu zima, ale to może właśnie w tym miejscu się da to zrobić. Może. Co to mamy? Workshop, ok. Tutaj mamy naszą panią, która będzie zbierała te deski. O, i są nici, więc lajcik. A teraz tego, ten kolej będzie ścinał tutaj drzewa, wszystkie bambusy. Na pewno się to przyda. No i ołki, ołki, bo ołków na pewno nam będzie potrzeba. Tylko tu aż sześć godzin potrzeba, ojej. Dobra, tu już dwie godziny, więc zostało mi tylko do zabrania to. Natomiast ona będzie dalej zbierała te nici. A może byśmy zrobili magazyn, bo najprościej tak naprawdę. Tylko brakuje nam nici jeszcze, widzicie? To jest to, że nici ciągle będzie brakować. E, skrzynie są otwarte, więc można by... O, ciekawe. Czyli niby wzięte, ale nie.
O nie, same deski, same deski nam się trafiają, więc nie poszalujemy. Nie poszalejemy, moi drodzy. Tak, krabików parę. No i kolejna noc, kolejny dzień. Mamy piętnaście dni wytrzymać, więc zobaczymy. Na razie jest pięć. O, już widzę kolejny sztorm tutaj się szykuje. Hmm, no ciekawie, ciekawie. Dobra, yy, trzeba by ogarnąć yy, rybki dalej, bo tu widzę z, z rybkami największe wyzwanie, żeby było. Yy, tak, tu, tu. I przydałoby się w sumie skraftować tą wędkę taką większą. Yy, czy to trzeba by zrobić tą strukturę stąd? Potrzebujemy shells, czyli muszle de facto. I to trzeba mieć zwykłe umiejętności. Tak, zwykłą umiejętność pozwolą. I dzięki temu mógłbym skraftować. No prawie mógłbym, bo prawie. Bo nie mam nici. To jest dziwne, problematyczne. Nie ma nici. Hmm. No i co? I to teraz ci nie skraftuję tego, bo nie mamy nici. A nić to jest fiber, a fibera to nigdzie nie ma. No i właśnie, to jest tak, taki haczyk, że tu nie wszystko jest dostępne. Chyba że po sztormie będą nowe skrzynie dostępne. Może i tak być. Bo tak to te dwie skrzynie mamy załatwione. Tam z tyłu już nic nie ma. Mhm. Czyli co, damy jej sikierkę, niech sobie podziabie trochę drzewek. A co? Tak, udziebała raz. Oak, oak, sześć godzin, no. No to się narobiła naprawdę. To trzeba jej przyznać. cztery godziny, dwie i koniec. Jeszcze dwie? A to weźmiemy w takim razie to i to. No i super. Uwaga, wiater. Wiaterek wieje. Tak. No nie dziwię się. Jak powalało drzewa, to siła sztormu była ogromna. Jaka siła? Trzy? No, pewnie, że trzy. Czyli muszę się teraz odbudować. No super, tak, oczywiście. Gdzie mógłbym spokojnie tutaj przeżyć, prawda? Jak tu aż drzewa powalało, no to... Hmm. Dobra, spróbuję się w takim razie tu zbudować. Ty i ty. Do tego jeszcze drugi domek. Dobrze, że zbierałem te rzeczy, bo jednak sam widzicie, że to jak najbardziej było potrzebne. I dwie godzinki. I już. A widzicie, i sympatycznie odbudowaliśmy. Nawet nie odczuliśmy tego, że było coś na rzeczy. <laughs> Ale mamy skrzynię.
I liczę na to, że... No nie, no nasiona nie pomogą, bo nic tutaj nie chce rosnąć, moi drodzy. Jest zboże, no ale po cóż nam po tym zbożu? Nic, w sumie nic nam nie po tym zbożu. A bardziej mi chodziło o nici. Opowiem wam surowca od groma, ale cóż z tego, jak to jest wieczna zima. Nic nam to nie daje. O, są nici, dobra. Jak są nici, to teraz możemy zbudować w końcu przystań rybaka. Tak się zastanawiam, czy jest tu mu opcja, żeby gdzieś dalej to zbudować. Jest, czy to jest sens? W sumie sens to zawsze jest, prawda? Się mówię, czy to się załapie. R się obracało? Tak. No najlepiej byłoby tu się zbudować. To chyba, że zrobimy tak, że weźmiemy trochę gruntu stąd. Teraz postawimy ten grunt tutaj. O! I teraz moglibyśmy postawić ten domek rybaka. O, widzicie? I to jest niegłupi pomysł. Wtedy nam obejmie więcej. No, jakbyśmy się tutaj załapali, tak jeszcze dwa, to byłoby idealnie. To trochę się pobawię tutaj. Jedzenia mamy na razie sporo, więc mogę się sobie to na to pozwolić. Grunt stąd zabiorę. Ok, i jeszcze ten zabierze. Troszkę piasku, troszkę różnych bajerów. I ten piasek tu postawię. Tak, nie mam siły już, ok. W takim razie lecimy kolejny dzień. Kolejna noc i kolejny dzień. <laughs> Dobra. Ja sądzę, że to jest optymalnie, tak naprawdę po co dalej kombinować, niech tylko tak, nam buduje to ta postać. Tak, godzina do budowy i dzięki temu mamy rybki co godzinę, więc okej. Teraz tak, on bierze, ścina drzewa, żeby nie było później akcji. Tylko tak, tu drzew nie ma, tu jest dwanaście godzin. Oak, oak, young oak. Teraz ona będzie tutaj połowi trochę. Dwa, trzy, cztery. I resztę przesmażymy.
Czy w sumie byłoby jeszcze jedna rybka? A, dobra, jest w porządku. Nie mogę narzekać, siódmy dzień. Yy, a ona by nam pokraftowała coś. Nie wiem, na przykład kilof by się może zdał. Stringów tylko brakuje, tylko znowu te stringi. Aj. No wiecie co? Przecież wiecie dobrze, że nie jestem w stanie tego pozyskać. A i tak każecie mi to, stringi. Fajny ten strumyk, podoba mi się. Dobra, pozbieramy w takim razie patyków, innych bajerów. Skoro i tak tutaj wieczna zima panuje, to przecież można to zbierać bez straty. Mamy kolejny dzień, dzień ósmy, dzień przed sztormem, kolejny, tylko też szkoda, że nie ma informacji jakiej siły, no ale w sumie nigdy do końca nie wiemy do końca jaki jest ten silny ten sztorm, prawda? Nawet w rzeczywistym świecie <laughs> taka informacja byłaby dosyć cenna, ale no nie, nie ma tak dobrze. Dobra, zbieramy sobie te deski, może nam się do czegoś przydadzą. Wszystko jest odkłady, odkładane. Przydałoby się zrobić ten magazyn, no ale brakuje mi tych nici. I te nici bardzo mnie bolą, że ich nie jestem w stanie mogę pozyskać. Nie mam żadnej możliwości ich pozyskać. No i zobaczmy, czy coś tutaj wzrasta. No nie, dosłownie nic nie wzrasta, czyli zima to zima po prostu. Nie ma, nie ma bólu. Yy, <laughs> nie, nie tyle nie ma bólu, co nie ma takiej opcji, żeby po prostu coś tu bardziej podziałało. Dobra, złówmy sobie jeszcze jedną rybkę, żeby było do kompletu. Możemy teraz przesmażyć. O, a jednak mieliśmy więcej rybek. No to ciekawe, ciekawe. E, aha, nóżki, nóżki żabki. No spoko, jeżeli ktoś by chciał, lubi żabie nóżki, to proszę bardzo. Okej, pozbierajmy w takim razie resztę tych patyków. Teraz gościu z siekierką jedenaście godzin, kurczę. Okej, czy to jest o osiem? No to spoko, mogę to ogarnąć. I zobaczę, czy jestem w stanie ogarnąć lepsze domy. W takim razie jakieś tutaj mam lepsze, ale, ale właśnie, tu mam strawa, tu straw nie rośnie, no nie ma opcji na ten straw. No niestety. No niestety musimy sobie odpuścić, bo to jest po prostu niewykonalne. Tak samo, a nie, to mogę zrobić, tylko nie mam zdolności. pięć godzin. Tak, dobrze, czyli to pozbierajmy. Muszelki, kamyki. To na pewno to się przyda wszystko, co mamy. Czy tu mamy sześć godzin? No dobrze, a ty trzy godziny. cztery godziny.
Gigantyczny bambus, no co spoko. Parę, parę krabików i już. Kolejny dzień. Uwaga, wieje. Wow. Zmiotło nam chatę rybaka. I zmiotło nam szałas. Ale ciekawe, bo tutaj za drzewami się schowało. Tak, to jest właśnie jeden z silni- z rzeczy, które właśnie warto zwracać uwagę, czyli budować strukturę za drzewami. Bo wtedy ta, albo pomiędzy drzewami tak naprawdę. Bo wtedy ta siła wiatru jest o wiele, wiele mniejsza. No ale dobrze, skoro tak, no to zbudujmy w takim razie po raz kolejny ten nasz szałas. Skoro tam i tak nic nie rośnie, no to po raz sześć, tu mamy cztery godziny od razu. Niech to rośnie, dobra. I mamy po raz trzeci. Ach, okej, dobra. Tutaj mam faceta, który ma szczęście do skrzynek, no ale cóż z tego, jak tu dostałem tylko nasiona. Cóż mi po tym? Ktoś mi powie? Niedobrze. Bardzo niedobrze bym stwierdził nawet. Bo jest słabo, nic, nie, nic lepszego nie dostaniemy. A, nawet z linii, linek, nawet stringów nie dostajemy. Ach. No wiecie co. No i teraz taka zagwozdka, bo w sumie ja nie jestem w stanie, choć to kwary mógłbym. Mógłbym, nie mógłbym, bo to na śniegu to nie ma budowy. Yy, mogę to zrobić, spoko. Ale i tak nie będę mógł zrobić tego domku. Dlaczego? Bo nie mam nici. Haczyk. Tak. Nie jestem w stanie tego wygenerować niestety w żaden sposób. No to co? Pozostaje mi tylko chodzić i jako bieda wszystko zbierać te, te pozostałości. Mamy piętnaście dni wytrzymać, no spoko. Jestem w stanie wytrzymać piętnaście dni, no ale chciałbym, żeby jednak tutaj coś się znajdowało. Ok, tutaj mamy jeszcze. Ok, i pozbieram trochę żabek. No i spoko. Przesmażmy trochę tych rybek. Z jedzenia mamy pod dostatkiem. Sądzę, że spokojnie na kilka dobrych dni. Yy, więc o to się nie muszę martwić. Natomiast... O. Teraz ok, o to mi chodziło.
Teraz ty. No widzicie, nie rośnie. Po prostu nic tu nie rośnie. Hmm. No dobrze. W takim razie pozbierajmy resztę tych rzeczy. Tu są jakieś ołki. Mamy jak najdłużej przetrwać, więc będziemy się starać jak najdłużej przetrwać. I tyle. Do piętnastego dnia. Może piętnastego dnia o to chodzi, że piętnastego dnia przyjdzie ratunek? Prawdopodobnie tak. jedenasty. Powiem wam, wysprzątam tą całą plażę. Skoro nie mogę nic lepszego zbudować, to wysprzątam im tą całą plażę. Naprawdę. Okej, tutaj drzewka. I sikierki już nie mam? A nie, mam jeszcze, przepraszam, mam. Tu złapane, tu złapane. I kolejny dzień. Powiem wam, sztorm za sztormem tu idzie. Co, co widzę? Okej, przesmażone. Bardzo dobrze. No dobra, powiem wam tak, że... Hmm. Że ta, ten quest jest o tyle nudny, że nie mogę tutaj dobrze pokombinować, bo wszystkie te struktury, jakie mam, czyli mogę tutaj budować, no mogę, nie mogę, no nie mogę, bo nie mam surowców, nie mam nici, nie mam y, fibera. No i po prostu to jest kwestia na zasadzie teraz, kto ile przetrwa. Przesmażę sobie więcej ryb, a rybek nie mam. No właśnie. Rybek nie mam, bo nie mam e, chatki ryb rybaka. A nie mogę zrobić chatki rybaka, bo nie mam nici. No i takie koło zamknięte.
Dobra, pozbierajmy jeszcze to. Sądzę, że tak naprawdę ilość jedzenia, którą to już mamy i surowców, jakie przechowujemy, jest na wystarczającym poziomie. Ok, leci ten kolejny sztorm. Jest. A się rozsypują. Znowu siła trzy była chyba. Tak, oczywiście, że tak. No to co, trzeba odbudować po raz kolejny zresztą. <laughs> No taki urok. Dobrze, że mamy tak szybko budującą osobę, bo gdyby nie to, to byłoby już niezbyt ciekawie. I dwie godziny, i proszę, już. Ogarnięte. Czternasty dzień poprosimy. Nic się znowu nie, tutaj nie dzieje. No. Będą gdzieś te nicie? Nici? Chyba nie. Chyba nigdzie z nikogo nie dostaniemy nici. No to nie, to nie. Trzeba poradzić sobie bez nich. Dzień piętnasty. No, de facto dotrwaliśmy do piętnastego. Pytanie, czy to jest Wiktoria? Czy musimy może przejść ten dzień piętnasty? Hmm. Do końca nie wiem. To wszystko, to wszystko, to wszystko. Jeszcze tutaj jest. No i dobra. Dzień szesnasty i Wiktoria. Udało się nam tego questa zaliczyć i bardzo, bardzo dobrze. Dostaliśmy nas, następnego osadnika Taku. Yy, mamy szybsze uczenie się w jego okolicy. Czyli on musi spać w zadaszeniu, bo inaczej będzie tracił życie. Yy, ma mniejsze potrzeby żywieniowe, ale bardziej wymagający pod względem żywienia jest. No i spokojnie, znowu insomniak. Ach, dobra. No i takim to tematem przechodzimy dalej.